Co tu się stanęło?
Witajcie! W dzisiejszym odcinku narobiłem trochę lipy, ale czasem tak bywa. To po prostu jest na tej zasadzie, jak się nic nie robi, to nic się nie dzieje. Co to się stało?
Ja
A że trochę plac sobie poszerzałem i później ubijałem przyczepą, no to kurde spadła mi, no ale nic się wielkiego nie stanęło. Kurde, jest w całości, to najważniejsze. Jest i mój bracista Michał, który mi tu pomagał.
Siemano.
A dlaczego się tak stało? A pewnie bolec był niezapięty z przodu zawleczką. Przecież Jarek nie zapina. Jarek woli bez.
Koło chodzi luzem.
O. Można koło zmieniać. Ale powiem wam, że tu tak bardzo wysoko nie jest. Przecież kurde, to nie spadło tak daleko. Jakoś to się wyciągnie chyba.
Ty uważaj.
Kurde, jeszcze tak stromo to <laughs> nigdy nie było.
Wypierdol się tędy, chodź tędy się.
Jak myślisz? Bardzo tu się gięło?
No nie no tam, niewiele no. Ale jak tu podniesiesz do góry, to się wszystko zsunie na dół.
Skarpa ma z 3 metry, powinno pójść. Nie no, powiem wam, trochę łańcuchów mam, to się robotę zrobi. Nie wiem jak najpierw, ale kurde. Ja bym...
No.
O Jezu, jakie to jest wszystko sypkie. Dlatego poleciało. Też.
Nie zapnie się nawet, kurwa.
Czekaj, tutaj też nie.
A za tregre, za sam ten teownik.
A jak wyskoczy?
No. To trudno. Będziesz trup najwyżej.
O Jezu.
Nie podjedziesz przodem tak w dół troszkę? Tak nawet w tę stronę.
Tyłem muszę podjechać.
A jak ci pociągnie tył do dołu?
To nie, nie pociągnie aż tak. Mój bracista Maruskiego. Właśnie tego, którym kiedyś jechaliśmy na grzyby. Nawet mówi, że chce go sprzedać. Jarek utopił przyczepę. Słuchajcie, jak się coś robi, to coś zawsze się może stać. I teraz się stanęło.
Jeszcze. Jeszcze.
Jest, napnij.
Ale
No.
wiedziałem, że tak będzie. Nie da rady tak wyciągnąć tego sprzęta. Zostawimy go w tej pozycji. Tu trzeba czegoś specjalnego. 30 Jarek. Nie. Tu trzeba kifora. Specjalnego narzędzia do ciężkich prac. Przy wycince drzew.
Daj się pomogę.
Czekaj, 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 czekaj. Tego jeszcze nie było, ale teraz niestety musi się stać. Jarek, bier 30. Co mi po 30? Ja się cieszę, że mam mojego bracistę Michała. Kurde, na wszystko ma kategorię. Na C, na D. O jest, kurde, bystrzak. O, to to! Kifor. Pradawne, znaczy pradawne. Starodawne. To jest nowożytnie. Żytnie.
Żytnia technologia.
To jest nowożytnia technologia przecież. Nie starodawna. Kurde, teraz potrzeba trochę łańcuchów. No niestety, jak się zrobi głupotę, to potem chwila czasu schodzi, żeby coś załatwić. Ale takie są uroki. Tu weźmiemy tak, a tu weźmiemy... O! O! O!
No.
A tam zawadziło o ten.
O.
Poczekaj, na spokojnie. Często jest to używane w terenówkach. Zapinamy się do drzewa i jedziemy z koksem.
Ale zobacz, ile potrzeba, może już.
Na razie muszę trochę rozwinąć, bo z tym kiforem muszę się dostać do drzewa. Przez to
Ja myślę, że już starczy.
wyciągarki są lepsze.
No, jeszcze napnij.
No jeszcze trochę popuszczę.
Jeszcze jest luzu, wariacie. Jest pół metra luzu.
Ja tam wolę mieć kontrolę nad luzem.
Zaskoczyło.
I teraz w drugą stronę.
A teraz jak się robiło w drugą stronę? Na drugą wajchę trzeba przerzucić. I druga wajcha działa
Nie wie.
w drugą stronę. O, kiedyś jak było mało pił motorowych, to ludzie takie akcje robili.
Jak w ruskiej bajce.
I to były czasy. Jarek, pamiętasz dobrze te czasy? Tak średnio, ale Kifora pamiętam. 1700 chyba kilogramów udźwigu. Teraz zobaczcie. Muszę troszkę popuścić tą przyczepę, żeby nie była tak napięta jak plandeka na żuku, jak jest teraz. I troszkę ją skierujemy w drugą stronę. I tak sobie teraz myślę, a myślę, więc jestem do 60 na górę i będzie dobrze. Zobacz, czy da się odpiąć. O Jezu, uważaj!
Spokojnie, Nie takie rzeczy żeśmy ze szwagrem robili, kur.
Im bardziej po skosie, tym lepiej, nie? Da się złapać za dyszel? Nie, tam nie, za dyszel! O tak!
To trudno, nie?
O, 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 o!
No.
A to dziadostwo. Na dwa.
No, napinam.
Dobra, odejdź! Teraz wystarczy, ona już się nie powinna kofajtnąć. Teraz wystarczy, gdzie ten łańcuch, kurde.
Jest wkopany w ziemię, wariacie. On się wpiął w ziemię.
Ale aż tak głęboko?
On się wpiął w ziemię tam.
Zaraz. A nie, on się odpiął, patrz.
Nie.
On jest odpięty. A gdzieś on tu... O, jest, jest, mam go. Ale się wpiął, rąbany.
Czekaj, czekaj, na spokojnie, na spokojnie. Bo może on trzyma teraz całą przyczepę.
Bez kitu. Weź go od razu na górę narzucaj. Tutaj, o to.
Moment, moment, moment.
O tu na górę, na pion. Na górę, na pion.
A, to trzeba będzie się chyba przestawić.
No raczej, nie inaczej.
O, i zobacz teraz, do ile on sięga, jak możesz.
Czekaj, zapnę go.
Powinien sięgnąć nawet na górę. O kurde, prawie jak na krawędzi ze Stallonem.
My stalowa, lowa. Jest!
Jest? Dobra, to powoli będę jechał.
Jest git! Napinaj!
On teraz pewnie nie wyjdzie. Kurde, ładnie idzie. Poszło, kurde! Wiedziałem, że tak będzie. Odwrócimy go trochę tego teraz z tego aparatu. Ale pięknie wyszedł. A więc cóż, udana akcja. I to na dzisiaj by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!
Na razie, cześć, adios muchachos!